Mnóstwo bardzo utalentowanych ludzi, bardzo odważnych i myślę, że trzeba wielkiej determinacji, talentu, żeby się tłuc z tą rzeczywistością, wiedząc, że właśnie nie ma, nie ma co na co liczyć specjalnie. Także jeżeli ktoś dzisiaj w Polsce, nie mówię o jakichś takich bardzo popowych wydarzeniach, które można nagłośnić medialnie i które przynoszą duży dochód, ale jeżeli ktoś robi taką sztukę, jaka tutaj na ogół zostawała nagrodzona albo wyróżniona, no to musi mieć sobie ogromną determinację i taką potrzebę, jakiś imperatyw, musi to robić, no bo wiadomo, że się na tym nie zarobi. Także musi być coś ważniejszego po prostu niż kasa i bezpieczeństwo. Także czy tak musi być? Do pewnego stopnia tak, ale do pewnego stopnia wydaje mi się, że ta przestrzeń na kulturę się strasznie kurczy tutaj, na prawdziwą, żywą kulturę. I się kurczy przy takiej cichej aprobacie właściwie kolejnych ekip politycznych. I także ludzie jakby już nawet nie wiedzą, że to jest takie ważne, a potem się okaże, że tego nie ma i nagle ci ludzie są ciemni, głupi, smutni.